Bo być może za mało się o tym mówiło, choćby nawet w tych ostatnich debatach. Nawet pan Piechociński, chociaż przedstawia się jako obrońca polskiej wsi, niewiele na ten temat powiedział. To jest właśnie sprawa polskiej wsi, polskiego rolnictwa i polskiej wsi. Ja przypomnę, kiedy byliśmy przy władzy, na wieś środków publicznych szło prawie trzy procent P K B, dwa przecinek dziewięćdziesiąt jeden dokładnie. Dzisiaj jest to poniżej dwóch procent. I można powiedzieć, że w ten syntetyczny sposób najłatwiej ująć tą zmianę, negatywną zmianę, na niekorzyść polskiej wsi. Otóż my wiemy, że wieś pozostaje dla Polski wielkim wyzwaniem, wyzwaniem społecznym, wyzwaniem moralnym, ale także i wielką szansą. Choćby rozwój naszego eksportu rolno-spożywczego, który sięga już dwudziestu miliardów euro, to jest dowód na to, że można tutaj szybko iść do przodu. Ale trzeba chcieć, trzeba nad sprawami wsi pracować, trzeba rozwiązywać jej problemy. Nie można topić się w różnego rodzaju procedurach, jak choćby teraz, kiedy trzeba pomagać z powodu suszy. Trzeba walczyć o sprawy wsi w Unii Europejskiej. Nie wolno wsi okradać. Nie wolno pozwalać na to, żeby różnego rodzaju firmy kredytowały się w gruncie rzeczy u rolników, kupując im, a płacąc z ogromnym opóźnieniem. Trzeba chronić przed różnego rodzaju patologiami, które na polskiej wsi i także w stosunku do polskiego rolnictwa się rodzą i funkcjonują. A w niejednym wypadku nośnikiem tych patologii jest partia Zielonego Sztandaru. My uważamy i zawsze uważaliśmy i zawsze mówiliśmy, że Polska jest jedna, że Polacy są wspólnotą, a we wspólnocie obowiązuje solidarność, a spoiwem solidarności jest sprawiedliwość. Musimy więc być solidarni wobec wszystkich i sprawiedliwi wobec wszystkich grup społecznych, także tych milionów Polaków, którzy zamieszkują dzisiaj na wsi. Jest ich naprawdę ciągle bardzo dużo, to ciągle około czterdzieści procent społeczeństwa. Tylko niewielka część z nich dzisiaj żyje już dzisiaj z rolnictwa, ale w dalszym ciągu część znacząca. A polskie rolnictwo dzięki naszym glebom niezniszczonym, tak jak na zachodzie Europy, dzięki warunkom Biologicznym, które w Polsce istnieją, może być szansą, także wielką szansą, wręcz kołem zamachowym naszej gospodarki. Kto nie wierzy, niech spojrzy na tak zwaną Dolinę Mleczną, która funkcjonuje na pograniczu Podlasia i ziemi warmińsko-mazurskiej. To jest taki przykład, jak my potrafimy, my Polacy potrafimy stworzyć coś nowego, silnego i bardzo znaczącego. A więc pamiętajmy, w naszym programie, programie Prawa i Sprawiedliwości wielką rolę odgrywa sprawa wsi. I chciałbym to tutaj, tutaj właśnie w jednej z polskich metropolii, bo przecież Bydgoszcz do nich należy, to powiedzieć. Bo to trzeba powiedzieć w każdym miejscu. Nie tylko wtedy, kiedy jest się na wsi. Trzeba o tym pamiętać. Trzeba o tym pamiętać i trzeba to traktować jako nasze zobowiązanie. I my to zobowiązanie z całą pewnością podejmiemy. Tak jak wiele innych. Przede wszystkim, szanowni państwo, ta nowa władza, która mam nadzieję powstanie już w niedługim czasie, musi być wiarygodna. Musi wykonać te wszystkie zobowiązania, które zdeklarowała, które zdeklarował już przedtem, wtedy jeszcze kandydat na prezydenta, dziś prezydent Rzeczypospolitej, pan Andrzej Duda. Otóż te zobowiązania, takie jak pięćset złotych na dziecko, powrót do dawnego wieku emerytalnego, podniesienie sumy do ośmiu tysięcy wolnej od podatków, bezpłatne leki, obniżenie P I T U, C I T u dla małych przedsiębiorców do piętnastu procent. To wszystko, proszę Państwa, musi być wykonane w krótkim czasie i wtedy uzyskamy naprawdę mocną legitymację. Mocną legitymację do przejścia tej trudnej drogi, tej drogi, którą chcę, chcemy wyprostować, tak żeby kierowała, by kierowała się ku rozwojowi.